Film zaczyna się na przedmieściach Maine, gdy karawana kilku samochodów wjeżdża do społeczności wyższej klasy średniej. Prawnik Billy Halleck obserwuje korowód ze swojego bungalowu, rozbawiony tym, jak stare i zniszczone są samochody. Następnie przygotowuje się do pracy i schodzi na śniadanie. Najpierw jednak staje na wadze w łazience. Ku swojemu rozczarowaniu, waga pokazuje, że waży aż trzysta funtów. Billy jest chorobliwie otyły i od dłuższego czasu stara się utrzymać swoją wagę pod kontrolą. Potem dołącza do swojej żony Heidi i córki Lindy na śniadaniu. Okazuje się, że Heidi zmusiła Billy'ego do przejścia na specjalną dietę od zeszłego tygodnia. Wręcza mu sok owocowy i pyta, czy zrobił postępy w utracie wagi. Billy kłamie, mówiąc, że waży dwieście dziewięćdziesiąt siedem funtów, tyle samo co w zeszłym tygodniu. W rzeczywistości jednak przybiera na wadze, pomimo jej najlepszych starań. Po śniadaniu z rodziną Billy udaje się do sądu, aby bronić swojego klienta, szefa mafii o imieniu Richie Młot Ginelli. To prawdziwie odpychający człowiek, który powinien być w więzieniu, ale Billy udowadnia, że nie ma wystarczających dowodów i szybko wygrywa sprawę. Następnie udaje się do swojego biura prawniczego i odkrywa, że cygańska karawana osiedliła się w publicznym parku po drugiej stronie ulicy. Młoda cygańska kobieta o imieniu Giną wręcza Billy'emu ulotkę z zaproszeniem na festyn tego wieczoru, ale on niezręcznie odmawia. Potem wchodzi po schodach do swojego biura, co bardzo go męczy. Później, kiedy Billy wychodzi z biura, wpada na sędziego Rossingtona, który jest bardzo zdegustowany cyganami i czeka, aż policja ich wypędzi. Oficer Hapley wreszcie ich usuwa i informuje Rossingtona, że cyganie wynajęli teren na niedalekiej farmie. W międzyczasie Giną podchodzi do Billy'ego, wyciąga monetę ze swojego dekoltu i podnosi spódnicę w kokieteryjny sposób. Jednak zanim Billy zdoła zareagować, Giną nagle pluje na ziemię i wraca do swojej rodziny. Wieczorem Billy i Heidi idą do restauracji, aby świętować jego zwycięstwo z przyjaciółmi. Ale gdy nadchodzi czas na deser, Heidi proponuje, żeby wyszli. W czasie drogi do domu, Heidi próbuje odwrócić uwagi Billy'ego od myślenia o jedzeniu, zaczynając z nim flirtować. Tymczasem w lokalnej aptece cygański wódz Tadzu i jego córka kupują lekarstwa. Córka nagle czuje zimno, więc wychodzi, aby zabrać płaszcz z samochodu. Kiedy przechodzi przez ulicę, samochód Billy'ego jedzie w jej kierunku. Ponieważ jest zajęty flirtem z Heidi, nie zauważa kobiety i śmiertelnie ją potrąca. Następnego dnia Billy bierze udział w dochodzeniu. Hapley zeznaje, że Billy był trzeźwy i jechał zgodnie z ograniczeniami prędkości, więc Rossington orzeka, że śmierć córki Tadzu była czystym przypadkiem. Okazuje się, że obaj kłamią, aby pomóc Billy'emu i zostaje on zwolniony bez kary. Jednak kiedy wychodzi, widzimy Tadzu czekającego na niego. Cygan podchodzi do Billy'ego, dotyka jego twarzy i mówi słowo uchudszy, po czym odchodzi. Kilka dni później Billy sprawdza swoją wagę i jest zszokowany, widząc dwieście osiemdziesiąt trzy funty, co nie ma sensu, ponieważ nigdy nie przestał jeść jak świnia. Później gra w golfa z przyjaciółmi, takimi jak Rossington i doktor Mike. Zauważają, że Billy stracił na wadze, ale jest człowiek, który wciąż z niej drwi. Billy odwraca się i pewnie chwyta się za tyłek, coś, czego nie mógł zrobić, kiedy był grubszy.
Następnie w szatni Rossington prosi Mike'a, aby sprawdził dziwną rzecz, która pojawiła się na jego skórze. Jednak ten dismisuje ją jako objaw stresu i sugeruje, aby użył maści. Tymczasem Billy sprawdza swoją wagę i ze zdumieniem odkrywa, że stracił kolejne dwa funty od rano. Podczas kąpieli Rossington wyjawia, że Tadzu podszedł również do niego i dotknął miejsca, które teraz wygląda dziwnie. Mijają dni, a Billy nadal traci na wadze w zastraszającym tempie. To martwi Heidi, która obawia się, że może to być wczesny objaw raka, więc każe mu udać się do Mike'a. Później w klinice Billy poddaje się badaniom, a Mike sprawdza wyniki. Ku zaskoczeniu, okazuje się, że gruby facet jest idealnie zdrowy i powinien kontynuować swoją normalną rutynę. Następnie Billy udaje się do krawca, aby zmierzyć swoje wymiary, ponieważ potrzebuje całkowicie nowej garderoby. Liczby są tak różne, że Billy znowu staje na wagę, aby sprawdzić. Ku jego największemu zaskoczeniu, waży teraz dwieście trzydzieści funtów. Tego wieczoru Billy obżera się ogromną ilością jedzenia podczas kolacji z rodziną. Linda jest zszokowana stanem ojca i prosi go, aby przestał jeść za dużo. Ale on odpowiada, że powinna zająć się swoimi sprawami. Ta niegrzeczna odpowiedź sprawia, że nastolatka się złości i odchodzi bez zjedzenia czegokolwiek. Później Billy wyjaśnia żonie, że pominął lunch w pracy, co spowodowało, że stracił jeszcze więcej wagi. W ten sposób doszedł do wniosku, że musi spożywać tysiące kalorii, aby utrzymać swoją wagę na stałym poziomie. Następnie okazuje się, że Linda ma trudności z oglądaniem swojego ojca jedzącego jak szaleniec. Wtedy Heidi oświadcza, że wyśle ją na kilka tygodni do ciotki. Później tego dnia Billy spotyka się z swoim lekarzem rodzinnym, Mikem, w restauracji, aby porozmawiać o swoim aktualnym problemie. Dzień wcześniej wykonał badanie krwi, aby zobaczyć, czy są jakieś niepokojące oznaki. Ale lekarz wyjaśnia, że w krwi Billy'ego nie ma tasiemca, więc będzie musiał odwiedzić klinikę w celach dalszych badań. Ich rozmowa zostaje przerwana, gdy Billy zauważa żonę sędziego Rossingtona, Ledę, w pobliżu. Wygląda na niezwykle smutną i je kolację sama. Mike następnie ujawnia, że Rossington wyjechał z miasta, aby spotkać się z siostrą. Jednak Billy uważa to za dziwne, ponieważ jest pewien, że sędzia nie ma siostry. Po kolacji udaje się prosto do domu Rossingtona i puka do drzwi. Lidę otwiera i początkowo kłamie, że jej mąż jest poza miastem, odwiedzając krewnego. Jednak gdy Billy wspomina o swojej drastycznej utracie wagi, zainteresowana zaprasza go do środka. Podczas rozmowy Billy wyjaśnia, że został dotknięty przez Tadzu po rozprawie sądowej. Z kolei ona ujawnia, że coś podobnego zdarzyło się Rossingtonowi tego samego dnia. Gdy szykował się do opuszczenia parkingu, Tadzu do niego podszedł. Cygan dotknął policzka Rossingtona, szepcząc a jaszczurka. Lidę wyjawia, że od tego czasu skóra jej męża zaczęła zamieniać się w łuski, a jego ręce w pazury. Jest pewna, że zarówno jej mąż, jak i Billy są pod cygańską klątwą. Chociaż Billy na zewnątrz odmawia uwierzania w takie klątwy, zaczyna mieć wątpliwości. Dzwoni więc do Richiego, aby zapytać, czy cygańskie klątwy są prawdziwe, jako że pochodzi z Włoch, gdzie kiedyś mieszkało wiele cyganów. Szef mafii potwierdza, że są rzeczywiście prawdziwe, wyjaśniając, że tylko osoba, która rzuciła klątwę, może ją zdjąć. Później, gdy Heidi wiezie Billy'ego do kliniki, opowiada jej o klątwie.
Ale ona nie wierzy w takie niedorzeczne pojęcia i dochodzi między nimi do kłótni. Przez kilka następnych dni Billy przebywa w klinice, a lekarze poddają go dziesiątkom testów. Wyniki są jednak zawsze doskonałe, więc nie potrafią wyjaśnić, co się dzieje. W końcu Billy się nudzi i odchodzi, aby odwiedzić oficera Hopleya, ponieważ on również brał udział w udzieleniu Billy'emu uniewinnienia w sprawie wypadku samochodowego. Ku jego zdziwieniu, Hopley również został przeklęty i teraz jego skóra pokryta jest odrażającymi guzami. Oficer daje Billy'emu swój pistolet i prosi go, aby zemścił się na cygańskim wodzu. Jednak Billy odmawia, mówiąc, że potrzebuje Tadzu żywego, aby zdjąć klątwę. Następnie opuszcza dom, ale wkrótce słyszy strzał dochodzący z wnętrza, co oznacza, że Hopley popełnił samobójstwo. Później zaniepokojony Billy wraca do domu i zauważa wychodzącego Mike'a. To sprawia, że podejrzewa, że jego lekarz i żona mają romans. Następnie wchodzi do środka i natychmiast zaczyna chwytać jedzenie. Wkrótce potem Heidi dołącza do niego i pyta, czy wszystko jest w porządku, ale on nie może przestać wyobrażać sobie jej z Mike'em. W końcu załamuje się i mówi, że nigdy nie wróci do kliniki. Następnego dnia Billy planuje znaleźć Tadzu, aby zdjąć z siebie klątwę. Wynajmuje detektywa, który namierza cygańską karawanę i odkrywa, że znajdują się w małym miasteczku na wybrzeżu Maine. Następnie Billy jedzie do miasteczka, tylko po to, by odkryć, że opuścili miejsce. To tak bardzo go przygnębia, że nie chce wracać do domu. Zamiast tego udaje się do hotelu i wynajmuje pokój dla siebie. Na szczęście, w recepcji znajduje ulotkę reklamującą cygański jarmark, podobny do tego, który Giną dała mu podczas ich pierwszego spotkania. Billy natychmiast udaje się na miejsce jarmarku i znajduje Tadzu i Ginę sprzedających lalki voodoo zrobiące z niego i jego przyjaciół. Cygani również go zauważają i zaczynają go ścigać po całym jarmarku. Wkrótce później Rossington przyjeżdża tam samochodem i pozwala Billy'emu wejść do środka. Następnie jadą na most, ale Tadzu pojawia się w wozie strażackim i rozbija się prosto na nich. W tym momencie Billy budzi się w hotelu, odkrywając, że to był tylko koszmar. Zaniepokojony próbuje zadzwonić do Rossingtona, ale zamiast tego odbiera Lidę. Przekazuje mu straszliwą wiadomość, że jej mąż odebrał sobie życie wcześniej tego dnia. W kolejnej scenie zdesperowany Billy udaje się na jarmark, ale jest on opuszczony. Pyta wokół i pewien mężczyzna wskazuje mu podejrzanie wyglądającą drogę. Tego wieczoru Billy podąża drogą i ostatecznie znajduje cygański obóz. Zbliża się do Ginny po pomoc, ale ona odmawia rozmowy z nim, nazywając go demonem. Gdy dalej błaga, strzela do niego z procy kamieniem, który przebija mu rękę. Po tym incydencie Billy śpieszy z powrotem do hotelu i owija rękę najlepiej, jak może, ale wyraźnie potrzebuje pomocy. Dzwoni do swojego przyjaciela, Richiego, który podaje mu adres farmy i proponuje, aby tam poczekał. Billy przystaje na to, a pół godziny później przyjeżdża lekarz i leczy jego ranę. Następnego dnia Richie odwiedza farmę i informuje Billy'ego, że jego żona podpisała dokumenty prawne, aby przymusowo umieścić go w szpitalu psychiatrycznym. Ponieważ prawnik pomógł mu w przeszłości, teraz jest gotów odwdzięczyć się przysługą.
Richie wkrada się do cygańskiego obozu w nocy i truje wszystkie psy. Następnie zostawia notatkę, ostrzegając, że klątwa ma zostać zdjęta. Niestety, następnego dnia szef mafii i Billy widzą samochód przed swoim hotelem z wiadomością od cyganów. Na przednim siedzeniu leży ciało młodego mężczyzny, którego Richie opłacił, aby szpiegował obóz. W ustach ma głowę kury, a na czole słowo nigdy, jako odpowiedź na notatkę Richiego. To tak bardzo rozwściecza szefa mafii, że decyduje się wziąć sprawy w swoje ręce. Zabiera swoją broń i przygotowuje się do zemsty, ignorując błagania Billy'ego, aby nie dopuszczać do przemocy. Wieczorem Richie wkrada się do cygańskiego obozu i powala męża Ginny. Następnie otwiera ogień, zabijając wielu cyganów i niszczy ich pojazdy. Jeden z samochodów nawet eksploduje, powodując pożar. Gdy Richie kończy swoją masakrę, zostawia notatkę na ciele męża Ginny, prosząc o zdjęcie klątwy. Następnego dnia policja przyjeżdża do obozu, aby prowadzić śledztwo. Richie udaje agenta F B I, aby porozmawiać z Giną i przekonuje ją, aby poszła za nim do stodoły. Tam uderza ją pistoletu w głowę, powalając na ziemię. Kiedy mają zabić, pojawia się Billy i błaga go o litość. Ale Richie ma bardziej peryferyczny plan, stawia słoik z kwasem na jej czoło. Następnie zostawia wiadomość dla Tadzu, aby spotkać się z nim i Billym w latarnia morska w ciągu dwóch godzin. Po odejściu, Giną ostrożnie przesuwa ręce, aby pozbyć się kwasu i wraca do swojego ludu. Widząc całą rozlew krwi, Tadzu wreszcie zgadza się na żądania Richiego. Przyjeżdża do latarnicy morskiej i mówi, że zdejmie klątwę z prawnika. Ale aby to zrobić, klątwa musi zostać przeniesiona na inną osobę. Tadzu wypowiada zaklęcie, kłuje ranę Billy'ego i pozwala krwi kapać na placek. Stwierdza, że jeśli ktoś inny zje placek, klątwa szybko go zabije, a Billy będzie ocalony. Zachęca prawnika, aby sam zjadł placek i umarł z godnością, ale ten ma na myśli złowieszczy plan. Billy planuje nakarmić plackiem swoją żonę, aby zemścić się za jej romans. Później wraca do domu, wyglądając już o wiele zdrowiej niż przez ostatnie tygodnie. Następnie kroi placek i daje kawałek Heidi. Ona z chęcią go zjada, choć jest nieco podejrzliwa z powodu nietypowo wesołego nastroju męża. Potem para udaje się do sypialni, zostawiając resztę placka w kuchni. Następnego rankiem Billy budzi się i jest zadowolony, widząc zgniłe ciało Heidi obok siebie. Nawet całuje ją w usta, aby poczuć smak cukru. Jednak gdy schodzi na dół, odkrywa, że Linda już wróciła. Ku jego przerażeniu, ona również ugryzła kawałek przeklętego placka. Po jej wyjściu do szkoły Billy czuje ogromne poczucie winy i myśli o popełnieniu samobójstwa, jedząc resztę placka. Ale wtedy słyszy pukanie do drzwi i idzie sprawdzić. Przed drzwiami stoi Mike, który wygląda na widocznie zdziwionego, widząc Billy'ego z powrotem. Gdy napisy zaczynają się pojawiać, Billy zaprasza Mike'a do środka na trochę placka i zamka drzwi z przewrotnym uśmieszkiem.